Witajcie kochani na kanale Kociara Mróczka. Po tej stronie Agnieszka. Witajcie na moim vlogu książkowym. Dziś przychodzę do Was z tagiem albo albo. Jest to tag z 10 pytań. I ja muszę wybrać po prostu, co wolę. Jest to albo albo książkowe. Ten tag. Myślę, że jest to fajny i luźny tag. Poznać moje wybory książkowe. Co ja wolę. Widziałam go kilka razy na BookTubie. Zrobiła go Magda z kanału Headbook, a także Ania i Sylwia. Także robiła go kilka innych osób. No i stwierdziłam, że ja też mogę go zrobić. Jest on stary, a kto go wymyślił, to nie wiadomo. Teraz, kochani, przejdźmy do pytań. Mam tu ze sobą ściągę, gdzie mam zapisane pytania. A więc zacznijmy pierwsze pytanie. Lubisz powieści jednotomowe czy trylogię? To zależy. Lubię trylogię. Jeśli jest ciekawa akcja, to wolę, żeby to było, się działo, więcej było tomów. A jeśli to jest akcja nieciekawa, to wolę, żeby to było w jednym tomie. To zależy, jak mnie wciągnie treść książki. Czy polubię bohaterów, czy nie. Przeważnie jest tak, że ja się zżywam tymi bohaterami w danej książce. Polubię ich, to chcę, żeby to jeszcze było w następnym tomie, w następnym tomie. Ale jeśli mi się treść nie podoba, to wolę, żeby to było jednotomowe dzieło. To zależy. Dla mnie jest obojętnie, czy to jest trylogia, czy nie. Tylko zależy to wszystko od treści. Od tego, jak ja się zżyłam z tymi bohaterami. Drugie pytanie to jest takie, czy wolisz książki, które napisała autorka, czy autor? Dla mnie to jest obojętnie, ponieważ jeśli treść jest dobra, to obojętnie, czy to jest spod pióra autora, czy autorki. Trzecie pytanie. Wolisz kupować przez internet, czy stacjonarnie w księgarniach? No, wolę jednak kupować przez internet, bo to jest szybciej, a przede wszystkim taniej. Ale też lubię wejść do księgarni, obejrzeć tę książkę, dotknąć, zobaczyć. I też czasami kupuję stacjonarnie.
Ale przeważnie to jest przez internet. Czwarte pytanie. Wolisz, żeby na podstawie wszystkich książek powstał film czy serial? No i tutaj znowu też to zależy od treści filmu czy serialu. Jeśli wciąga mnie fabuła filmu, to wolałabym, żeby był to serial. <clears throat> Natomiast jeśli serial nie wciąga, to żeby był to tylko jednorazowy film. Ale w sumie to wolę, żeby to były filmy niż seriale. Piąte pytanie. 5 stron dziennie czy 5 książek tygodniowo? No oczywiście, jakby mi czas pozwalał, to bym wolała 5 książek tygodniowo. Ale czasu jest mało, jest dużo zajęć. No to wolę 5 kartek przeczytać, 5 stron, niż w ogóle. Szóste pytanie. Wolałabyś być autorem czy recenzerem takim profesjonalnym? W sumie z jednej strony fajnie byłoby być autorem, stworzyć ciekawe dzieło i mieć zdolność do pisania. A jednak, ale z drugiej strony recenzerem być to jest też duża odpowiedzialność, ale być fajnie, bo można czytać książki różnych autorów i recenzję wystawić. Natomiast autor to tylko pisze. To jednak wolałabym być recenzerem. Natomiast, a wy, kochani, co wolelibyście? Pisać książki czy być recenzerem? Możecie napisać w komentarzach. Siódme pytanie. Wolisz czytać 20 ulubionych książek w kółko, czy jednak sięgnąć po nowe książki? Lubię czytać nowe książki, ale mam też niektóre książki, które wracam co jakiś czas i nawet mam jedną książkę, którą można powiedzieć, że 20 razy przeczytałam. Ale lubię nowe książki, nowych autorów, nowe powieści, spotkać się z nowymi bohaterami, a nie ciągle tymi samymi. Nie, wolę nowe powieści sięgać, choć też lubię i stare.
Ósmy. Wolałabyś być bibliotekarką czy sprzedawać książki? No oczywiście, że wolałabym być bibliotekarką. Bibliotekarz, w bibliotece jest mnóstwo, ale to mnóstwo książek, gdzie bym miała dostęp. Mogłabym je dotykać, czytać i w ogóle. Natomiast sprzedawca, jak to się mówi, ma dostęp do książek, proponuje, chociaż w bibliotece też się proponuje czytelnikom. Ale jednak mimo wszystko wolałabym być bibliotekarką niż sprzedawczynią. A wy, drodzy czytelnicy, widzowie, mieliście kiedyś tak, że chcieliście pracować wśród książek? Odpowiedzcie w komentarzach, bo ja na przykład tak. Miałam w dzieciństwie, że chciałam być bibliotekarką, nie sprzedawczynią książek, tylko bibliotekarką. W bibliotece pracować. Dziewiąte pytanie. Wolisz czytać tylko ulubiony gatunek, czy wszystko poza ulubionym gatunkiem? Nie mam w sumie tak naprawdę ulubionego gatunku. Czytam wszystko. Tak, lubię czytać wszystko. Lubię czytać nawet poza, powiedzmy, ulubionym gatunkiem literackim. I dziesiąte pytanie. Książki papierowe czy i e-booki? No ja, oczywiście, że książki papierowe. E-booki nie mają tego w sobie, co ma właśnie książka papierowa. E-booki naprawdę, ale to naprawdę sporadycznie czytam, bo w sumie mam dwa e-booki. A tak to wolę jednak książkę. Zdecydowanie książkę. Myślę, że ten film wyszedł dość krótki, ale mam nadzieję, że Wam się podobał. Mam, kochani, dla Was takie pytanie. Dajcie mi oczywiście koniecznie znać w komentarzach, czy wolelibyście czytać w kółko 20 ulubionych książek, czy jednak sięgnąć po prostu po nowe pozycje. Jak? Odpowiedzcie mi, kochani, czy wolicie w kółko czytać 20 książek tych samych, czy sięgnąć po coś nowego? Bo ja, tak jak wcześniej powiedziałam, wolałabym coś nowego sięgnąć. Na dziś to tyle. Miło było mi się z Wami spotkać i do zobaczenia do następnego razu. Pa!